Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj Wam zaprezentuję, jak zmienić w Minecrafcie świat z Survivala na Creative i odwrotnie. A więc potrzebny nam będzie program, do którego link dam w opisie. Następnie wchodzimy do tego programu. Nazywa się on Minecraft Game Team Changer. Changer. A więc jak widzicie, tutaj wyskakują nam nazwy naszych światów. Na przykład w moim przypadku będzie to świat test. Tutaj mamy takie okienko Creative Mode. Jeżeli klikniemy tutaj, zaznaczymy i klikniemy OK, świat będzie na trybie Creative. Jeżeli to odznaczymy, będzie na Survivalu. A więc teraz zaznaczmy, że będzie na Creative. Teraz odpalę Minecrafta. I jak widzicie, świat tutaj pisze, że jest na trybie kreatywnym. Teraz jeszcze szybko zmienię na normalny tryb. Jak widzicie, teraz muszę wziąć sunset, cofnąć i jeszcze raz. I jak widzicie, teraz świat jest na trybie Survival. Mam nadzieję, że poradnik Wam się przydał, ponieważ mi osobiście bardzo się przydało znalezienie tego programu, ponieważ na przykład jak zaczynałem robić puzzle mapa na wersji jeden pięć, to jak wyszło jeden osiem, niestety było to Survival. Teraz mogę sobie na spokojnie to dokończyć. Mam nadzieję, że Wam także właśnie się przydał. Zapraszam do komentowania, łapkowania, dodawania do ulubionych, subskrypcji, obejrzenia także moich innych poradników związanych z Minecraftem i nie tylko. A więc co tu więcej mówić? Narka.